Są momenty, że zazdroszczę ludziom mieszkającym w bloku. Nie muszą wstawać o 6 rano, żeby odśnieżyć swój kawałek chodnika. My, mieszkańcy szeregówek, mamy ten sport zimowy wpisany właściwie w akcie notarialnym, ale dowiadujemy się o nim dopiero zimą, że oprócz domu masz też chodnik do niego dobudowany. I to jest uczciwe. Miasto ma frajdę z podatku od twojego budynku, a ty masz frajdę z odśnieżania ich chodnika. Ja to nawet lubię, ale są tacy, co lubią to mniej.
Jako staro jeszcze muszę łopatować. Całe lato drabloj, a całą zimę łopatę w gości trzymam. Się wykształciły za nasze pieniądze, a teraz jeszcze nam starym dziadom kazują chodniki łatkidować, zamiast oni mają tu robić. Idzie straż miejska. Mandat! Mandat!
Przy odśnieżaniu jest dobry moment, żeby przemyśleć parę spraw. Nie mamy z żoną rozdzielności majątkowej, więc tak mi się wydaje, że skoro mamy wspólnotę małżeńską, wszystko jest wspólne po połowie, no to powinniśmy z żoną na spółkę również odśnieżać chodnik. No ale kiedy jej to rano zaproponowałem, powiedziała, że nie będzie odśnieżać, bo jej połowa chodnika jest pod daszkiem. Więc chłopaki nie płaczą i odśnieżają swoją połowę, bo to jest jedyna połówka, którą żony akceptują. Ale przyznam się wam, że po odśnieżaniu czuję się spełniony jak po seksie. I nie chodzi mi o to, że jestem ja sam ze swoją łopatą, tylko chodzi mi o to, że to takie moje białe szaleństwo, <laughs> można powiedzieć. Jak kończę, to jestem rozgrzany, spocony, no i żebym mógł drugi raz, no to ktoś musiałby się mocno postarać i wymyślić coś niezwykle perwersyjnego. I tu miasto staje właśnie na wysoko, znaczy staje, to nie wiem, czy to nie jest zbyt dosłowne słowo. Miasto po prostu pomaga nam być mężczyznami po raz drugi, nawet po minucie. Wystarczy, że przyślę chłopaków ze swoim perwersyjnym, ciężkim sprzętem. I po minucie twój malutki sprzęcik znowu jest w akcji, bo wszystko, co odśnieżyłeś przed chwilą, masz z powrotem na chodniku. Wtedy zaciskasz zęby i nie pytasz, co miasto może zrobić dla ciebie. Pytasz po prostu, co łopata może zrobić dla miasta. A może zrobić wiele, bo jak nie odśnieżysz, to możesz zapłacić każdemu, kto cię pozwie, że sobie nogę zwichnął, bo było nieodśnieżone, a on się nie spodziewał, że go zima zaskoczy i że na śniegu jest ślisko, też nie wiedział. Ale gdybyś wsiadł do samochodu i na tym samym śniegu, ale leżącym na państwowej jezdni, wpadłbyś w poślizg i walnął w drzewo, no to wtedy magicznie wina przeszłaby na ciebie. No, bo nie dostosowałeś prędkości i umiejętności do warunków panujących na drodze.
Spróbuj ty tak powiedzieć delikwentowi, co wywinął orła u ciebie przed domem, że nie dostosował prędkości i umiejętności do warunków panujących na twoim chodniku. To
Się wyśmieje. Przecież nawet jakby na kamerze monitoringu było nagrane, że w czasie lotu odwróconego widać było jego łyse
się, że też nie. Był nawet taki wyrok Sądu Najwyższego.
Z dnia 28 września 1971 roku, sygnatura akt 2 CR 388 przez 71, wskazuje, że siławyższa nie stanowi usprawiedliwienia, jeżeli szkodzie można było zapobiec poprzez usunięcie skutków działania wspomnianej siły albo przez ostrzeżenie skierowane w stosunku do innych osób.
Ostrzeżenie? Czyli co? Jeżeli o 5 rano spada gwałtownie śnieg, Castorama zamknięta i nie masz gdzie kupić łopaty, żeby nie zapłacić odszkodowania, musisz postawić zasieki i napisać kartkę, że spadł śnieg? Czym różni się moja wiedza od wiedzy bałwana, który idzie ulicą? Obydwoje mamy podstawówkę. Obydwoje wiemy, że woda zamarza. Więc mi wytłumaczcie, po co ja mam wstawać o 4 rano i mu pisać kartkę, że jest ślisko. No, chyba że ten przepis zakłada, prawdopodobnie tak zakłada, że wszyscy sąsiedzi na twojej ulicy wstali o 4 rano, odśnieżyli swoje posesje i tylko twój chodnik wygląda jak działka w Bieszczadach. A bałwan idący w łysych butach tego nie zauważa i tylko dzięki twojej kartce może uniknąć tragedii. A ciekawe, co przepis mówi, gdybym ja jakimś cudem tę kartkę o 4 rano napisał, a facet by miał na przykład wadę wzroku i nie miałby ze sobą okularów do czytania. No widzicie, i warto zasubskrybować ten kanał, bo dzięki mnie dowiecie się, jak i tego zagrożenia uniknąć. Od jutra nie odśnieżam, piszę kartkę i razem z nią wieszam okulary, żeby mnie nikt potem nie oskarżał, że nie mógł doczytać. I dla pewności jeszcze dodatkowo <laughs> kładę wszystkie dioptrie, które mam, na każdą wadę. Nie tylko na wadę wzroku.